Teraz chciałabym przedstawić Wam Waszych mentorów, którzy będą z Wami za chwilę pracować. Każda grupa będzie pracowała ze swoją grupą mentorów, a potem każda grupa wybierze wspólnie z mentorami reprezentanta, który zasiądzie tutaj ze mną i z naszym gościem specjalnym w szczególnej debacie. A po debacie będą zawody i do tych zawodów też musicie wybrać reprezentanta, co uczynicie tuż po warsztatach. Także teraz, chłopaki, dziękuję. Paweł Rygielski, ekspert do spraw rynków finansowych i autor książki Język Pieniądza, mentor z grupy pierwszej, i Patryk Olszanowski, zapraszamy. Człowiek z szelkach. Słuchajcie, kiedyś maklerzy chodzili w szelkach. Ja tu widzę jeszcze innych panów w szelkach. Panowie w szelkach, pokażcie się. Zapraszam. Kiedyś maklerzy chodzili, słuchajcie, na giełdzie w takich czerwonych, pięknych szelkach, jak tutaj pan, który tak nieśmiało się pokazał. Pokaż się bardziej nam. <laughs> Słuchajcie, Patryk Olszanowski, stanowisko trudne po angielsku przeczytam. Foreign Markets and ESG Expert. No to powiedz po polsku.
Ja się zajmuję, słuchajcie, akcjami właśnie tutaj, takimi, które tutaj widzicie, notowania z tyłu za mną, tylko że nie polskimi, tylko zagranicznymi, tak? Więc tylko taka różnica drobna.
Słuchajcie, Patryk jest przedstawicielem partnera naszej konferencji, czyli Banku Pekao S.A. I do tej grupy dołączy Wojtek. Czy my mamy tu Wojtka? Zapraszam, Wojtek. Słuchajcie, każda, nie każda, cztery grupy będą miały młodych mentorów. Młodzi mentorzy wesprą tych nieco starszych, żeby wam się pracowało fajniej. Cześć, Wojtek.
Cześć wszystkim.
Wojtek dołączył też do nas, do grupy trampkowej całkiem niedawno. To jest grupa pierwsza. Bardzo dziękuję. Przechodzicie, panowie, do naszych dziewczyn tam z tyłu, które wskażą, do której grupy jesteście przydzieleni i gdzie pracujecie. A ja zapraszam grupę drugą, silną bardzo, Cezary Andrzejczyk. Zapraszam, Cezary. Partner zarządzający w Qualia Advisory. Pracował z nami, słuchajcie, już w Krakowie. Cześć, Czarek.
Cześć.
<laughs> Słuchajcie, oprócz Czarka, Michał Wyszyński, prezes, nie ma go, nie ma go. Nie ma go, się spóźni, słuchajcie, jak to bywa w życiu. I Paweł Frańczak, partner zarządzający kancelarii PFLO, po raz pierwszy, słuchajcie, będzie pracował tutaj.
Po raz pierwszy. I nie po raz ostatni. Już ja go przypilnuję.
I nie po raz ostatni. Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, to jest druga grupa. Chłopaki, boicie się tej pracy warsztatowej?
Nie.
Nie.
Zawsze mnie się boją, więc staram się tego trzymać.
Dobrze, dziękuję wam bardzo. Lećcie pracować ze swoją grupą. Tutaj Gabi was przejmie i pokaże, która grupa. Grupa, słuchajcie, trzecia. Marcin Wlazło, Head of Brokerage, Bank PKO. Też się zajmuje rynkiem akcyjnym, słuchajcie. Czym się nie zajmuje?
Dzień dobry, jestem ojcem trójki dzieci.
No widzicie, czyli będzie wiedział. Czyli to tak jak ja też mam trójkę dzieci. Słuchajcie, to my wiemy, jak się pracuje z dziećmi, ja bardzo się cieszę. Damian Tracz do grupy dołącza, Head of Business Performance HSBC. Dzień dobry, Damian.
Dzień dobry, witam was serdecznie. Mam akurat dwójkę dzieci, ale mam nadzieję, że jakoś mi się uda z wami porozmawiać.
A ze mną ósemka. Słuchajcie, Damian pracował już też w Krakowie, w Trampkach, więc wie co i jak. Do grupy trzeciej dołącza Emilia jako junior mentor. Cześć, Emilia.
Cześć, dzień dobry. Ja sama jestem dzieciakiem, także miło mi się będzie z nim pracowało. Tak.
Lećcie, słuchajcie, przejąć swoją grupę i do pracy. Kolejna, słuchajcie, grupa czwarta. Beata Markiewicz, zapraszam. Head of Equity Sales and Trading również w banku Pekao SA. Dzień dobry. Po raz pierwszy, słuchajcie, debiutantka w Trampkach.
Tak, bardzo mi miło. Jestem maklerem papierów wartościowych i wspólnie z naszymi pracownikami, kolegami, również maklerami, zawieramy transakcje na giełdzie papierów wartościowych, realizując zlecenia naszych klientów.
Bardzo ci dziękuję. I słuchajcie, Bogusz Kasowski, założyciel portalu Prywatny Inwestor. Bogusz już ma też doświadczenie w pracy w Trampkach. Cześć, Bogusz.
Witam, witam. Tak, w Krakowie byłem.
I słuchajcie, Paweł Zylm, inwestor, anioł biznesu, nasz, słuchajcie, najwierniejszy mentor, który bardzo wspiera Trampki. Cześć, Paweł.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i myślę, że będziemy się nieźle bawić.
Będziemy się nieźle bawić. I do grupy czwartej dołącza Ola. Cześć, Ola. Nasza, słuchajcie, junior mentorka. Również kręci wywiady telewizyjne z gośćmi. Cześć, Ola.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja może aniołem biznesu nie jestem, ale myślę, że się będziemy dobrze bawić, więc...
Super. To lećcie do swojej grupy. Słuchajcie, tutaj ekipa was przejmie. Bardzo dziękuję. I przejmujcie swoją grupę na warsztaty. I grupa piąta, żółta. Janek Sikora, prezes Plente.com. Też ma duże doświadczenie pracy w trampkach, już do nas tu pędzi. Janek był w takiej pięknej, żółtej kiedyś bluzie i dlatego żółtą grupę, ale już jest lato. Cześć, Janek.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie wszyscy.
Tomasz Serwan, Investment Director CVC w Alior Bank. Cześć, Tomku. Debiutuje w trampkach, ale patrzcie jak. Cześć, Tomku.
Cześć, cześć wszystkim.
Janek Szpetulski, <laughs> Managing Partner Qualia Advisory. Cześć, Janku. W zasadzie powinno powiedzieć Szpetulski Łazarowicz. Która grupa? Piąta, no zaraz się okaże. Cześć, Janku.
Cześć, trochę się stresuję, bo to mój debiut, natomiast ten stres jest mniejszy, ponieważ codziennie zawieram z dwójką moich dzieci transakcje, także myślę, że jakoś sobie damy radę.
Na pewno sobie dacie radę, bo was wesprze też junior mentor Oliwier, którego już tu widzieliście na scenie. Zapraszamy. Słuchajcie, lecicie teraz na warsztaty. Każda grupa, tak jak powiedziałam, dostanie swoją grupę mentorów. Lecicie na warsztaty. Pod koniec warsztatów, słuchajcie, super ważne jest to, żebyście ze swojej grupy wybrali reprezentanta do debaty i reprezentanta do zawodów. Albo dwóch reprezentantów do zawodów. A oni chcą jeszcze zrobić, słuchajcie, zdjęcie. To im pozwolimy. Lećcie, panowie. Grupa piąta idzie do swojej grupy. Startujemy warsztaty.